Nagrywa? O, nagrywa się teraz. Czy nie? O, teraz się nagrywa, kurwa. Jesteśmy, kurwa. Piątek wieczór. Ha, ha, hura, kurwa. <laughs> Jesteśmy na siłowni wreszcie. Cały dzień, kurwa, czekamy na ten moment. Na tą jedną, kurwa, chwilę. Serce jak szalone bije. <laughs> No. Kurwa, gdzie może być lepsze miejsce w piątkowy wieczór niż siłownia? Także, kurwa, zapraszamy. Paweł Rocky i...
Cichy Maciek.
<laughs> Lecimy, kurwa. Siema tak w ogóle. Witam wszystkich. Ale zarosłem, co kurwa zawsze za długo, kurwa ten... Na początek mówię, kurwa, za długo nie chuj co wycinać, nic nie mogę wycinać, nie chcę, kurwa, na żywo wszystko walę. A filmik za duży, a ja nie mogę przestać, kurwa, gadać, co nie? Dobra. <laughs> Ja rozgrzewam się, nara. A co robi Maciek? A Maciek kulka, kurwa mać. Kulga, nie? Kulka. Kulga, o.
Kulga.
Kulga ciężar. Bo ciężar można, nie trzeba, kurwa, nosić do, kurwa, gryfa, tylko gryfu, <laughs> tylko można kulgać, tak? <laughs> Oszczędzajmy plecy. Nie, no ale poważnie, jak robimy jakiś większy ciężar i ma te 200 kilo, kurwa, na tym wyciskanie, czy te 300 w martwym, czy tam, kurwa, ponad 300, zależy kto tam ile robi, to ile robicie. No, przyznać się, coś tam na pewno robicie, co nie, mam nadzieję, że kurwa jakąś motywację do treningu daje i robicie coś tam więcej, albo będziecie robili. Będziecie się, kurwa, zbroili, żeby być silni. <laughs> Kurwa, trzeba się zbroić. No, małolaci, trzeba się zbroić. <laughs> No, co chciałem powiedzieć, kulganie. Czy jak masz tego 300 czy ileś tego kilo ciężaru, no to można sobie przykulgać. Nie, <laughs> dobrze mówię, dobre słowo kulgać?
Tak.
No kulgać.
Dużo lżej.
Kulgać, tak? Dużo lżej, kurwa, to nawet lżej, nie lżej, kurwa.
No lżej masz rację, kurwa, no kurwa, jak Cichy Maciek ma nie mieć racji na człowieku, jak już Cichy coś mówi, kurwa, raz na jakiś czas, no to już musi mieć, kurwa, rację, a nikt nie powie, że nie, no to?
Tak.
No a jak? <laughs> W ogóle kawał mi się, kurwa, co nie, to chuj później ten kawał, co nie? Nie, bo dlatego coś z mojej rodziny mi się ten... No moja ta kochana siostrzenica śliczna moja Madzia, pochwaliła mnie, że fajnie te filmiki robię na tym, na kurwa, na tym, <laughs> na Facebooku, na YouTubie, kurwa robię, że napisała, że artysta dobry jestem. No to kurwa piszę, dziękuję, kochana Madziu, wiesz, że ten, rodzinne. Jeden artysta lepszy od drugiego. <laughs> Kurwa, chujowy kawał. Ale chuj ja wreszcie powiedziałem kawał, że <laughs> kurwa Madziu, hej, jesteś w kawale, widzisz, kurwa, kto się śmieje, to się nie śmieje, kto się nie śmieje, to się nie śmieje. No to kurwa nie śmiejcie się, jak wam nie śmieszne. Kurwa, ale kto kurwa zna dobrze naszą rodzinę, to się śmieje, bo wiesz. <laughs> No hej, Stachurscy tam kurwa. Witam, pozdrawiam wszystkich. <laughs> No, ale o czym chciałem powiedzieć, dobra. Nie o kulganiu, kurwa, co nie, nie o kulganiu. Już mówiłem to o tym kulganiu trochę, o pauzie, co nie? Dobra, także lecimy, ziomuś. Robimy z pauzą, trenujemy pauzę. Dobra, także kurwa, jak robisz pauzę, wiesz, na ten moment, gdy sztanga dotyka klatki, jest pauza, musisz być spięty jak chuj, wiesz, to bardzo ważne. Musisz być spięty, nie możesz się rozluźnić. Jak sztanga schodzi do dołu, ty jesteś napompowany, kurwa, powietrzem, w brzuchu, kurwa, spięty, całe plecy, całe ciało. Schodzisz, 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 pauza. I w momencie tej, kurwa, pauzy jesteś taki spięty, że chuj, że po kurwa tej pauzie jak armata, BUM! Z całych sił, na pełnej kurwie, te mięśnie naprawdę mają być spięte, masz być przygotowany na wystrzelenie po tej kurwa pauzie, jak maszyna do góry, BUM! Ma wypierdolić, bo jak się rozluźnisz, położysz sztangę na klatkę i się na chwilę rozluźnisz, tam pomyślisz gdzieś o kurwa dupie Maryni, kurwa, czy o kim, nie wiem, czy znasz jakąś Marynię, kurwa, ale pozdrawiamy Marynię wszystkie, co nie, hello.
Hello.
Marynie, kurwa, no siemanko, kurwa, Marynie nie siemanko, hello lepiej. Kurwa, ja to pierdolę głupoty, co nie? Chuj, to nie, ale o pauzie gadaliśmy, nie o kulganiu. I nie o Maryni, kurwa, to nie? Chuj, nie znam o tej Maryni, kurwa, ale na pewno jakieś są i na pewno fajne dziewczyny Marynie. Jeszcze raz pozdrawiamy Marynię, no.
Dobra, skup się ziomuś, kurwa, nie śmiej się. Robimy, pokaż, jak z pauzą ładnie robisz. Spięty, pokaż jak jesteś spięty, żeby ci kurwa nic nie drgnęło. Bo zaraz pomyślisz o Maryni i chuj wie, co tam jakieś drgać co w tobie. Nie śmiej się, kurwa, nie gadaj. Spięty jak z procy. Spięty. O, jaki spięty Maciek, zobacz, że można go kurwa w brzuch walić podczas tego, jest napięty, nogi napięte, jest kurwa. Góra! Taki masz być spięty, że jak napierdalasz, to cię można napierdalać. O, pięściami, kurwa, jak Maćka. I chuj, idzie dalej. Kurwa. To jest, kurwa, moc, to jest wojownik. O za kurwa i chuj, to nie. <laughs> No.
Nie ma lipy.
O, nie ma lipy, kurwa, czy nie ma... Kurwa, o Jezu, przecież się powiem, co mi się pomyślało. Dobra. <laughs>
Patrzcie, Rocky też kulga.
Co, kulgam, a jak, kurwa, kulgam, siak i już bym se kulgnął, kurwa, na nogę i chorą nogę. Bym sobie, kurwa, wykulgał, chuj tam podniosę, po staremu, kurwa. I kulganie nie wychodzi.
Nie tu.
Nie tutaj do Maćka nakładam na sztangę. Przyjdzie czas i Maciek będzie po 20 nakładał, kurwa. O.
Już niedługo.
Już niedługo, kurwa, nie no. Przyniosłem, no bo już sztanga była, ale kulgajcie, kulgajcie, bo to tym kulganiu nie skończyłem. Bo kurwa chodzi o plecy, o kurwa kręgosłup, bo jak tak ćwiczysz, kurwa, tygodniami, miesiącami, kurwa, latami, to przy tych kurwa nanoszeniu się tych ciężarów, to można sobie szybciej kontuzję czasami zrobić niż przy kurwa ćwiczeniu, bo przy ćwiczeniu się skupiasz, robisz kurwa dobry ruch, no chyba że się nie skupiasz, chyba że siedzisz między przerwami kurwa w telefonie i co kurwa przerwa zrobiona i tam kurwa siedzisz, ty zdjęcia, to kurwa jeszcze zacyknie raz na jakiś czas, chuj tam, co nie, to kiedyś po las tylko te zdjęcia i filmiki przetrwają.
Cyka zdjęcia. <laughs>
Także wiesz, jak nic nie robisz, to nic nie będzie po tobie, bo nawet kurwa pamięć jest, zanika i pamięć kurwa przeminie i nie zostanie wtedy w tej głowie nic, a to chociaż te zdjęcia i filmiki. <laughs> No nie o tym mówiłem, no to o czym mówiłem kurwa, Cichy Maciek, pokaż się refleksem, kurwa o kulganiu, co nie?
O kulganiu. A? Skupi się, <laughs> to i pamięta.
No a ja, <laughs> co nie? No kurwa, co chciałem powiedzieć, tak z tym kulganiem, kurwa, wiesz, lepiej, wiesz, zdrowie, bo kurwa tak jesteś spięty, zrobisz dobry ruch, a kurwa jak ten ciężar bierze, to czasami weźmiesz, chuj wie jak, kurwa, i niedobrze tak, kurwa, 300 kilo jak ktoś tak będzie przynosił przez kurwa miesiącami, latami, to na tych plecach kurwa poczujesz, to nie?
No.
Także kulgajcie, kulgajcie i jeszcze raz, co?
Kulgajcie.
Kulgajcie, kurwa, to nie? No.
Tylko nie, kurwa, kulki w nosie. No, także kurwa, wiadomość z ostatniej chwili. 16 listopada, chyba 16 jeszcze tam w niedzielę będziemy dokładnie wiedzieli, bo tam na tej siłowni jeszcze nie podjęli decyzji. W Kildare, kurwa, mistrzostwa tamtego, kurwa, terenu. W wyciskaniu i w martwym ciągu, także kurwa Cichy tam startuje już, atakuje, kurwa, będzie walczył, także to, który mówiłem, 16, kurwa, listopad, nie ma to jak, kurwa, pamięć moja, nie, sprawdzam, kurwa, czujność Cichego, co nie?
Atakuje.
Wiesz, muszę, żeby raz gdzieś coś powiedział, kurwa, jak ja dopierdalam, co nie? <laughs> No, także 16, czekaj, chodź, idziemy się wody napić. Musimy szybko obliczyć, kurwa, ile to tygodni, zaraz szybko plan, kurwa, ci zajebie, żebyśmy dzisiaj już na koniec zrobili, żebyś już zrobił. Takim ciężarem będzie, jak później będzie wychodziło, będziemy coraz wyżej szli.
No, no.
Ile tygodni? Który dzisiaj jest, kurwa?
Dzisiaj jest 13.
11, 12, 13, 12, 11.
Który?
Kurwa, 11, tak?
11?
Wczoraj był 10, tak? To 10?
No nie wiem.
No jak, kurwa, to dzisiaj 11, kurwa, no jak, kurwa.
Nie wiem.
<laughs> No wiem 10, jak wczoraj, przedwczoraj był 9.
A.
No tak?
No chyba tak.
No, a jak, kurwa?
<laughs> No, na to wychodzi.
No nie, no czekaj, wody się, kurwa, napiję. Momencik, trzymaj już kamerę, kurwa, zajebistym, ja się muszę wody napić, kurwa, nie wiem, się wody nie wziąłem, kurwa, to piję z kraniku tutaj. O, zajebisty kranik mamy.
Ale bardzo dobra woda. Własny.
O Jezu, jaka ta kurwa woda dobra. Tak szczerze mówiąc to... Uuu, jaka dobra. Przepraszam, ale chwilkę musiałem mieć dla siebie i wody, kurwa, wpływającej do żołądka, kurwa, ozimniającej tak ciało. Wiesz, fajnie, jaka woda jest pyszna niekiedy. O Jezu, pyszna, pyszna. Najpyszniejsza na świecie, lepsza niż jakikolwiek, kurwa, sok. Jak się w chuj mocno pić chce, to co ten na pustyni ma myśleć, co? Jak mu się, kurwa, temu się dopiero pić chce, kurwa, jaka woda na niego zajebista.
No.
<laughs> No nie, no ale kurwa, jeżeli chodzi o wodę, tak w ogóle, no to kurwa nie jest zajebista, ale nie jest właśnie zajebiście tak zimną wodę, kurwa, na treningu, gdy jest rozgrzane, kurwa, ciało.
Jest dobra.
Wiesz o tym czy nie, Maćku? Kurwa, mówi, no coś, kurwa.
No coś mówiłeś kiedyś. <laughs> Przypomniało się.
No co jakby było?
Że nie może być zimna woda na rozgrzane ciało, tak?
No, dlaczego?
No bo skurcza?
Kurwa, kurczę, nie skurczę, co nie, to jeszcze nie dalej, tam blisko, kurwa, Maciej był. Nie no, kurwa, tak żeby w ogóle tak, moim zdaniem, jak ja to, kurwa, widzę, Kiedyś słyszałem, no kurwa co, no już będę ściemniał, kurwa, że ja wymyśliłem. Nie no, Coleman kiedyś słyszałem, każdy wie, kto to Coleman, kurwa, król siłowni. Tak. No ale słyszałem taką wypowiedź jego. I kurwa utkwiło mi to i to bez kitu jest w chuj, w chuj, w chuj. Prawdziwe, kurwa, takie małe plusiki, takie małe, kurwa, punkty. Niby ktoś powie, chuj tam to nieważne, ale wszystko się składa z tych małych punktów. Czym więcej tych małych punktów będziesz brał do kupy, tym kurwa będziesz bliżej sukcesów. A ten, kto jest kurwa tam na szczycie, to znaczy, że tych punktów kurwa tyle przestrzegał, co kurwa drugi w połowie nawet tego nie przestrzega. Każdy punkcik do punkciku, mięsień do mięśnia
I cel osiągnięty.
daje super mięsień i cel osiągnięty, kurwa, tak? No także co mówiłem, ciało rozgrzane, zimna woda wpływa do organizmu i co teraz organizm robi? No musi tę kurwa wodę przystosować, żeby była taka sama, takiej samej temperatury jak ciało, tak? Także co robi? Ociepla wodę. A co wykorzystuje?
Nie wiem.
Kurwa, no jak?
Energię.
Energię, kurwa, co nie?
<laughs> Dobry jestem, co?
No, a na co ma iść ta energia wykorzystana do rozgrzania twojego ciała, na co powinna iść?
Na wyciskanie.
Dokładnie, na wyciskanie. Ta energia ma iść, kurwa, na siłownię. Może to być...
Mają rekordy być bite.
Dokładnie, wszystko ma być, każdy punkcik spełniony. Tak jeszcze odnośnie tego Colemana, to w tym właśnie filmiku, którym to mówił na YouTubie też, kurwa, nie wiem, powiedziałbym, kurwa, jaki to tytuł, ale nie pamiętam, dawno temu to widziałem, ale to zostało w pamięci, takie rzeczy powinny zostawać w pamięci. Nie oglądajcie, kurwa, wszystkiego tylko aby oglądać, tylko uczcie się cały czas się uczcie, codziennie się uczcie, kurwa, stary, młody, uczcie się, kurwa. I sami wnioskujcie, to ważne. To nie, że ja tam mówię, kurwa, nauczyciel się, kurwa, znalazł, co nie? Ale, kurwa, no, ale, kurwa, niekiedy wiem, co mówię, nie niekiedy, kurwa, tylko często, ale często bzdury gadam, jak każdy bzdury, kurwa, gada.
Ja tam nie narzekam.
A czym starszy, tym więcej wiem, że nic nie wiem, kurwa. <laughs> Już teraz się rozpędzam, zaraz filozofować zacznę, także wrócę bardzo do tej wody. Wszystko powiedziałeś o tej wodzie, czy nie?
Tak.
Tak, że ta energia ma być na wyciskanie.
Tak.
Dawaj, Maciek, ile masz?
90.
Czekaj, mieliśmy obliczyć ile tygodni, ale teraz nie ma czasu, za długo już gadam, czyli robisz serię. Dawaj, 90. 6 ruchów z pauzą. Mocnych. Dobra. Gotowy?
Tak.
Dobra, zrób mocny, mocny. Zrób taką dobrą pozycję. Zepnij się tak dobrze. Zrób wszystko jak trzeba. I takie kurwa.
Idziesz. Góra. Raz. Góra. Dwa. Pięty. Góra. Trzy. Idziesz. Góra. Cztery. Idziesz, idziesz. Zepnij się, zepnij się. Mocno. Góra. Idziesz, idziesz, zepnij się mocno. Mocno, Maciek, zrobisz. Idziesz, góra, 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 góra. Jest. 5 ruchów, brawo. Jest, kurwa. 90 z pauzą, 5 ruchów. Ten ostatni tak minimalnie pomogłem, ale to tylko dotknąłem. Także praktycznie jest, kurwa. Ty no zajebiście. No zajebiście, do 90, kurwa, 4 ruchy sam z pauzą. Dobra, jeszcze dwie serie.
Ty, tak?
Tym samym ciężarem. Dobra, lecimy.
Dobra.
No. Dawaj, pierdolę.
Teraz ile? Na sztandze?
A ja 140. Dalej nogi na podwyższeniu. Już trochę po kontuzji, kurwa, lepiej, ale się tutaj boli. Ale chuj w ten ból. Wyciskamy, kurwa. Dobra, Paweł, skup się. Skup się, kurwa. Co? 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 Co?
To jest moc.
Co? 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 No.
Widzicie? Jak budować formę, to tylko z Pawłem.
Także, kurwa.
Nie ma lepszego trenera.
Dziękuję. <laughs> Także mam zrobione 3 serie po 5 ruchów 90. Teraz zeszliśmy na 60. Rób bez pauzy.
Bez pauzy.
Bez pauzy, ale dupa na dole. Pyk, pyk. Jak maszyna, takie wiesz, jak maszyna. Jednym tempem. Pu, pu, pu. Idziesz. 15 ruchów. Jak maszyna, ziomuś, 15 ruchów. Skup się. Zepnij się.
I tak, węższym uchwytem. Pięknie, daję ci mówić, pamiętasz, mówiłem wcześniej, właśnie. Węższym uchwytem zmieniamy uchwyt, zmieniamy szybkość wyciskania, niekiedy wolniejsze ruchy, niekiedy szybsze. Zmieniamy, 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 dajemy więcej bodźca. Zepnij się i idziesz, jak maszyna. Raz, dwa, spięty. Trzy, jak maszyna. Cztery, spięty, na nie czuję ciężaru na razie. Pięć, sześć, jak maszyna cały czas. Siedem, nie zatrzymuj się. Osiem, idziesz. Dziewięć, idziesz. 10, pięć, jeszcze raz zrobisz. Dwa, nie zatrzymuj się. Trzy, spięty. Cztery, jeszcze jeden ruch mocno zrobisz, sam mnie tam nie ma. Pięknie. 16. Jest kurwa moc. Cichy Maciek, wojownik, kurwa. <laughs> Dobra. Także znowu schodzimy z ciężaru. 120 kilo. Zwężam teraz uchwyt. I już bez pauzy. Na wąsko. Bardziej wchodzi teraz triceps. Więcej przejmuje walki. Także zobaczymy, ile w tricepsach siły. Sia! Jest. Jeszcze 5. Dawaj. Raz. Idziesz. Dwa, dwa, walcz, kurwa, walcz. Walcz. Wszyscy się teraz patrzą, kurwa, idziesz. Góra. Góra, walcz, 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 zrobisz, zrobisz. Walcz, walcz. Kurwa, zrobisz. Skup się teraz. Góra. Jesteś kozak, jesteś wojownik, idziesz. Jest, kurwa. Jesteś kozak. Tak walczy, kurwa. Cichy Maciek. Kurwa, jest mocny. Nie poddaje się, kurwa. Idzie do końca. A jak ktoś nie wierzy, że nie się jest mocny, to się przekona, jak z nim stanie, kurwa.
Dokładnie.
Dobra, także stówka na koniec. Czekaj, może się kurwa przypnę jakoś, tu już koniec treningu. Kurwa, nie wiem.
Dawaj, pokaż formę.
Bo formę to kurwa, formy to nie ma, bo to była przed zawodami. Ale kurwa koszulki. <laughs> Ja pierdolę, czekaj.
Jedyna wada bycia dużym.
Zdejmę, kurwa. Zdejmę, co nie zdejmę, kurwa. Nie pana. Kurwa, nie zdejmę, co nie zdejmę, no. Dobra. Nie no, schudłem, kurwa, parę kilo. Zawsze po zawodach parę kilo do dołu. Wchodzimy na ruchy. Troszkę dieta inna. I teraz czym bliżej zawodów, to ruchy będą się zmniejszały. Waga będzie wchodzić. Żarcie będzie coraz większe, większe, większe i większe. I kurwa na zawody następne będzie kurwa moc. Będzie czy nie będzie, Maciej?
A jak będzie, oczywiście.
A jak?
A jak?
<laughs> No. Także stówka. Na wąsko. Niech te kurwa tricepsy pracują.
<laughs> Easy.
No, 31.
Siła jest.
Siła jest, klata jest, wyjebanie jest. Wszystko jest.
Wszystko jest. <laughs>
<laughs> Dobra, tak trzymajcie się. Dziękuję za oglądanie. Kto dotrwał tutaj z nami do tego miejsca, to jest kurwa kozaczek. Tak my jesteśmy kozaczki, tak czy nie?
A jak?
Kurwa, pokaż się trochę. Cichy Macieju, kurwa. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Co to miało być? Coś na koniec miałem się powiedzieć. Chuj wie, zapomniałem. <laughs> Dobra. Siema. Paweł Rocky.
Siema, Cichy Maciek. Gdzie goryl, patrzcie. Uciekł z klatki.
<laughs> Idę kurwa zajechany do auta z tymi kurwa ciuchami. Chuj te przebieranie kurwa. Po chuj te ciuchy nakładacie tak w domu kurwa zdejmę, tak? Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie. Dziękuję bardzo. A wodę na siłowni picie tej samej temperatury co wasze ciało. I będzie dobrze. Siema, do następnego.